Dobra, witajcie widzowie, teraz będziemy oceniać owocki.
Ale zanim to, ma, mam do was jedną prośbę.
No.
Jeśli lubicie, je, będziecie lubić jakikolwiek z tych owoców, zasubskrybujcie nasz kanał i napiszcie w komentarzach, jaki was jest ulubiony owoc, bo jestem ciekawy.
No dobra, jabłko.
Jabłko. Ja mam alergię na jabłka, więc ja tu nie mogę decydować.
No dobra, ja średnio lubię jabłka. Dałbym na piątkę.
No dobra. Mam alergię, więc nawet ich nigdy nie próbowałam.
Okej.
Ananas? Ja lubię ananasa.
Ananas. Ja też.
Czwórka?
Czwórka. No, czwórka dawaj.
Dobra.
Też.
O, ja lubię. I to bardzo.
O, czekaj, zapalę światło, bo mnie głowa boli.
Bo, dobra, bo może być tu coś lepszego, ale ja bym dał na dwójkę, nie wiem jak ty.
No.
Uwaga.
Trzy.
<laughs> Emotka, wiesz czego.
No, dupki. Trzy.
Trójka.
Dobra. Wiśnie chyba na...
Szóstka?
Co? Jedynka!
<laughs> Ja najbardziej chyba lubię, nie wiem w sumie co ty. Ja nie wiem co.
Jedynka, jedynka.
No dobra, to możemy dać na jedynkę. W sumie ja lubię. Co to jest?
E, gruszka.
A gruszka? No, czy to nie gruszka? Nie wiem co to, ale...
Mango!
A mango to na szóstkę.
No. O, gruszka.
O, gruszka to jest gruszka, siódemka.
Siódemka.
To jest pomarańcza. Ja lubię pomarańcze, ale, ale żeby...
Pomarańcza. Ja no, też lubię. Nie lubię soku pomarańczowego.
No to na ósemkę.
No.
Uwaga, banan. Teraz po kolei chyba lecimy.
Banan dziewięć. No i arbuz? Nie, nie przepadam.
Ja lubię arbuza i to bardzo, ale trudno. Dobra, to pa pa.